Dzień dobry. Przechodzimy do kolejnej głoski szeregu szumiącego, do głoski ż. Przypomnijmy sobie ułożenie narządów artykulacyjnych i spróbujemy odtworzyć taką minkę. Unosimy czubek języka do wałka dziąsłowego, rozciągając boki języka do zębów trzonowych. Dodatkowo zaokrąglamy wargi, wysuwając je lekko do przodu. Pamiętamy, aby zbliżyć do siebie zęby, ale nie zaciskać ich mocno. Spróbujmy teraz wypowiedzieć ż, głoskę ż. Dodatkowo możemy położyć rączkę na szyi, aby wyczuć wibrację ż, ponieważ ta głoska jest głoską dźwięczną. Ż. Tutaj powinny być wyczuwalne wibracje. Teraz spróbujemy powtórzyć głoskę ż w sylabach. Ża, żo, że, żu, ż. Przechodzimy do śródgłosu. Arza, arzo, arze, arzu, arzy. Orza, orzo, orze, orzu, orzy. Eża, eżo, eże, eżu, eży. Urza, urzo, urze, urzu, urzy. Yża, yże, yżo, yżu, yży. Nie ćwiczymy głoski ż w wygłosie, ponieważ ubezdźwięcznia się, traci swoją dźwięczność i zamienia się w głoskę sz. Teraz powtórzymy kilka wyrazów z głoską ż. Żaba, żyrafa, żuk, Żółw, żubr. Przechodzimy do śródgłosu. Pierożek, grzanka, grządka. Spróbujcie powtórzyć razem ze mną związki wyrazowe. Żyrafa na morzu. Żubr na leżaku. Żółw na łyżwach. Rzadka żaba. Oburzony żuk. Warzywna grządka. Orzechowa grzanka. I ostatnie. Grzybowy pierożek. Na koniec powtórzymy głoskę ż w zdaniach. Ja wylosuję teraz dwa obrazki i przeczytam Wam dwa zdania. Spróbujcie je powtórzyć po mnie. Wylosowałam żyrafę i spróbujcie powtórzyć zdanie. Żegluje żyrafa na burzliwym morzu. Drugie zdanie to żółw. Żółw Błażej włożył łyżwy i żwawo podąża do rzeki. Mam nadzieję, że uda Wam się powtórzyć resztę zdań, które znajdują się pod obrazkami dołączonymi do ćwiczenia.